Siedzi facet w knajpie do późna w nocy. Pije i pije i pije, ale w końcu czuje, że o, już będzie dosyć. A i kobita pewnie na głowę wsiądzie. Lepiej spadać do domu. No ale nie może się podnieść przy całej swojej silnej woli. I próbuje, i próbuje, w końcu spadł z krzesła na glebę. Ale silna wola. Czołga się, doczołgam się, choćbym nawet tam łokcie zdarł. I doczołgał się do drzwi. Otworzył, sięgnąć, sięgnąwszy za klamkę. Wyczołgał się na zewnątrz, po chodniku, po chodniku, daleko do domu nie jest. Ruch nad ranem niewielki, przeczołgał się przez jezdnię, doczołgał się do drzwi swojego domu, do środeczka, po cichutku pod kołderkę obok żony i zasnął. Rano szarpią go. Otwiera oczy, żona nad nim wkurzona mówi: Heniek, znowu piłeś! Ależ kochanie, gdzież tam, skądże? Jasne, z knajpy dzwonili, wózka inwalidzkiego zapomniałeś zabrać.